Dzień dobry, witam Was dzisiaj w Finlandii i bitwa tym razem będzie szybka, a chodzi w niej o to, żeby zrobić 5 fragów. Gramy na jeden punkt po lewej stronie mapy nad wybrzeżem. No i oczywiście ja swoim zwyczajem tam nie pojadę, a pojadę na przełęcz. Jedynie słuszną miejscówkę na tej mapie, bardzo skuteczną, chociaż oczywiście jak zawsze trzeba też się pilnować. Wydawałoby się, że w takiej konfiguracji bitwy nie można się tutaj spodziewać przeciwników, a jednak jak widać już pierwsze podświetlenia są i to na pojazdach, które jadą w to samo praktycznie miejsce. Są też podświetlenia na górce, jest tam Tygrys 2P. No i to on jako pierwszy się załapał na gonga. Wpadło pierwsze uderzenie, wpadła ranga, nie ma znaczenia. No i był tu jeszcze podświetlony jeden przeciwnik. Gdzie on jest w tej chwili nie wiadomo. Nie mam podświetlenia ani przed sobą, ani też na minimapie, więc ryzykuję, ale jadę do przodu. No i okazuje się, że jest bokiem ustawiony T25, zlikwidowany. Mam nadzieję, że nikt więcej przynajmniej na razie tutaj nie będzie jechał. Ja mogę wjechać w końcu na tą przełęcz. I okazuje się, że czerwoni wpadli na dokładnie ten sam pomysł co my, żeby jechać środkiem. Dla mnie to jest akurat dobre rozwiązanie, bo z tego miejsca parę tych fragów wpadnie. Są podświetlone pojazdy bardziej z przodu, a przede mną jest Sherman VC. Trafienie krytyczne, obrażenia na załogantach wieży. Wpadł tam jeszcze chyba pożar, jeśli dobrze widzę. Problem polega na tym, że jest zasłonięty kadłub i na razie przynajmniej nie ma po co tam do niego strzelać. Więc zmiana... No, czy teraz się przyjmie? O, przyjęło się, załoganci się podmienili, można było ostatniego z nich wyeliminować. Podświetlona Pantera E za trafienie krytyczne, tylko dowódca, więc troszkę zjechałem, żeby uciec panterze spod lufy. Sam dostałem obrażenia w tej chwili na gąsienicy, a rozwaliłem PZT-4J.
Trochę będę musiał poczekać, aż się naprawię. Jest M100, M36. No, złapać zielone. 36 zlikwidowana. Jeszcze dwaj przeciwnicy przede mną tam są podświetleni. Jest Tygrys, jest M109. No i tutaj w ostatniej chwili udało mi się oddać strzał, ale też od 109 dostałem bułę. Wymieniliśmy się tutaj tymi strzałami. Oba nasze pojazdy stracone. Parę fragów wpadło, no ale warto by było pograć dalej, pograć jeszcze. Moje zadanie jest już wykonane, jest zrobione. Kiedy stałem tam na przełęczy, było widać na minimapie, że od tyłu na górkę tam wjeżdżają następni czerwoni, dlatego też będę jechał teraz szeroko i będę chciał się do tych przeciwników właśnie tam na górce postawionych dobrać. W tej chwili żaden z nich się na minimapie nie świeci, co oczywiście nic nie znaczy, tylko oprócz tego, że nie wiem, gdzie oni tam są poustawiani. Oprócz podświetlonego w tej chwili Tygrysa 2P. No i tutaj będę korzystał z osłony tych domków. Jak najbliżej pod górkę podjechać do tego Tygrysa. Nie wystawiać mu się pod lufę, a samemu zająć jak najlepszą pozycję. Cały czas nie widać żadnych przeciwników oprócz tego 2P. No, wygląda na to, że bitwa zaraz będzie się kończyła. Przeciwników ciągle nie ma, teraz dopiero jeden z nich został podświetlony. Tylko że zjechał za osłonę. Jest jeszcze M4A3E2. Dla mnie celem ciągle nie jest. No, zaliczyłem domek, ale mam wyświetlonego ISA 1. Strzał w wieżę. Jest tam ta M4. No i na górce stoi 2P.
Bitwy już praktycznie nie ma. Jeszcze tylko próbuję namierzyć M4 i w tym momencie wpadł ostatni frag, ostatnie uderzenie, bo bitwa się w tym momencie kończy. Nikt więcej żadnego fragu nie zrobił. Co prawda zrobiłem ich tylko 8, ale dostałem za tą bitwę głównego rozgrywającego, a jest to dla mnie rzadki medal, więc z tego powodu bitwa wpada na kanał. I z mojej strony to wszystko. Dla chętnych zostawiam statystyki. Cześć!